Siema, z tej strony Kili. To jest mój drugi vlog. Miałem kilka pytań odnośnie motocykla Yamaszki, jak tam się sprawuje, także sprawuje się świetnie, bardzo dobrze. I ogólnie było dużo, <laughs> dużo, dużo pytań odnośnie tego, czy to jest na pewno oryginalny motocykl, czy nie miał jakiejś gleby, czy to jest składak, ponieważ ma czarny silnik, srebrną ramę i to tak niektórzy po prostu <laughs> uważają, że to jest jakiś składany z pięciu motocykl. No bynajmniej oczywiście tak nie jest tak. Jest to oryginalny stan tego motocykla, on tak opuścił fabrykę. No poza tym <laughs> kuferkiem oczywiście, jakąś naklejeczką Alpinestars. Jak ten motocykl właśnie wyglądał, jak opuszczał fabrykę. No i zdjęcie mogę wam załączyć, pewnie się gdzieś tutaj tam pojawi w którymś miejscu. Fotkę, jak taki motocykl wyglądał, gdy opuszczał fabrykę, więc tak, jest to wersja specjalna, można tak powiedzieć, rzadko spotykana wersja tych motocykli, kolor Sunset Orange, Autumn Orange. I właśnie on się charakteryzuje tym takim perłowym, pomarańczowym lakierem, srebrną ramą i czarnym silnikiem. Srebrny tak samo mamy wahacz, srebrna rama, czarny silnik. Jest to wersja z ABS-em, tak jak już mówiłem w poprzednim vlogu. Super się sprawdza, jakby bardzo jestem z niego zadowolony. Uwagę przyciąga z tym kufrem, moim zdaniem prezentuje się super. Troszkę go ostatnio wyczyściłem, dopieściłem, także jest ekstra. A vlog w sumie miał być dzisiaj o tym, w co ja jestem tak naprawdę ubrany. Jaki jest mój cały strój motocyklowy, kask. I może nawet podejdę <laughs> do szyby. O, nie wiem, czy to będzie widać, tak wyglądam. I cały mój strój oczywiście zamieszczę, też będą jakieś fotki. Jest praktycznie pod kolor motocykla. Już ten strój to ja już mam z 5 lat, albo jak nie lepiej. Podejrzewam, że nawet trochę więcej. Buty. Buty są Adrenaline jakieś? Coś takiego. Modelu nawet nie pamiętam. Spodnie. Spodnie są Madis Sport. Jest to taka polska firma robiąca odzież motocyklową i one były szyte na zamówienie razem z ochraniaczami. Rękawice Alpinestars SP8 skórzane i kurtka też Alpinestars. Niestety modelu nie pamiętam, ale jak znajdę, to na pewno podlinkuję. Jeszcze było kilka pytań motocyklu o kufer. Kufer to jest Givi. No jakby nie pamiętam nazwy tego kufra, bo ja już go kupiłem, już w sensie motocykl kupiłem już z tym kufrem, kuferkiem, ale kask tu się mieści, jak widzicie.
Więc jest ok. Kask się mieści, ja się w to <laughs> nawet zapakowałem na Chorwację, no można tak powiedzieć. Zebrałem drona i było spoko. No dobra, wsiądźmy może na niego. Poruszymy temat tych właśnie ubrań i zrobimy małą rundkę. A chmura idzie, żeby nie padało tylko czasem. No ale mniejsza, kawałeczek się gdzieś przejedziemy. Poopowiadam o tym stroju całym swoim motocyklowym, bo <laughs> no powiem wam szczerze, że ja ten strój kupowałem jeszcze, gdy jeździłem na 125. Jakby on już naprawdę ma jakieś tam lata swoje. Oczywiście jestem raczej z tych motocyklistów, którzy gdy wyjeżdżają gdziekolwiek, to zakładają strój motocyklowy, aniżeli nie i jeżdżą tak sobie w jakichś krótkich spodenkach czy krótkiej koszulce. Ciepło, nie ciepło, blisko, nie blisko, ale jednak ten strój się zakłada. Zawsze tak jakoś bezpieczniej się czuje człowiek. No dobra, no to historia z tym strojem jest taka, że no oczywiście jeździłem po różnych sklepach, szukałem sobie stroju motocyklowego. No i w końcu trafiłem właśnie do sklepu w Radomiu. To jest bodajże Intermotors. No i tam przymierzyłem tą kurtkę. Podobała mi się, mimo że ona jest taka raczej jedną z tych krótszych kurtek motocyklowych. No to spodobała mi się. Miała ochraniacze certyfikowane na łokcie, na barki, więc, o, tutaj pan się ma, na koło dał. <laughs> Będzie nagrany, koleżka. <laughs> Spodnie są świetne i w ogóle polecam każdemu, bo ja na początku jeździłem po prostu w jeansach i w tej kurtce i jakby jak już zakupiłem te spodnie, to świetnie, w ogóle wszystko się zmieniło o 180 stopni, jakby moje podejście. Jest w nich naprawdę, naprawdę ciepło. Akurat te spodnie są, tak jak mówiłem, szyte na miarę. Są w nich ochraniacze, więc są też bezpieczne i certyfikowane. I jeszcze sprawa kasku motocyklowego. No to w sumie kask motocyklowy. To kask mam Sharka teraz. Wcześniej miałem LS2, od tego co widzieliście w kufrze. A teraz mam kask Sharka. Jest to Shark Skwal 2. Taki ze świecącymi diodami jakimiś, LEDami. Oczywiście Bayer nigdy tego nie ładuje <laughs> i się tym nie bawię. Razem z kaskiem był pinlock, więc to świetnie. On kosztował wtedy, jak ja go kupowałem, około 890 zł.
Więc też jeden chyba z lepszych, ciekawszych kasków. Przymierzałem też oczywiście Nolana N87, byłem na testach, zabrałem go sobie na jeden dzień. No jakby szukałem czegoś bardziej do turystyki, żeby był po prostu cichszy. Nolan jest głośnym kaskiem, tak szczerze wam powiem, moim personalnym zdaniem, więc po prostu na Nolana się nie zdecydowałem. No jeszcze były jakieś tam HJC 70 i tak dalej. Jakby z tych wszystkich ten Shark był po prostu najcichszy, najbardziej wyciszony. Ja nie jeżdżę w stoperach, nie używam stoperów, mam jeszcze interkom zamontowany w tym kasku, a Shark był przystosowany pod interkom. Jest wyposażony w blendę. Fajnie się tak szybko otwiera, zamyka. No, jest cichym kaskiem oczywiście, ale co za tym idzie, jeśli kask jest cichy, to niestety jest też mało przewiewny, więc no to są jakieś korzyści, jakieś minusy, jakby tutaj ta wentylacja w tym kasku nie jest na najwyższym poziomie, jest dosyć naturalne. Sprawy stroju i tego, w czym jestem, w czym jeżdżę, w co jestem ubrany na motocyklu, mamy załatwioną, także trzymajcie się i siema.